Kolejnym powszechnym błędem na poście przerywanym, zwłaszcza wśród osób początkujących, jest wybór nieodpowiedniego typu postu dla siebie. I od razu podzielę tutaj osoby na dwie grupy, do której powinny należeć. Otóż jeśli ktoś pracuje o stałych, przewidywanych godzinach, na przykład od siódmej do piętnastej, to post szesnaście na osiem będzie dla niego najlepszy. Jeśli nie wiesz, co oznacza słowo szesnaście na osiem, to proszę obejrzyj mój wcześniejszy film na temat postu. Niemniej jednak, jeśli ktoś pracuje na różne zmiany, to najlepszym rozwiązaniem będzie dla niego post pięć do dwa, czyli pięć dni normalnego jedzenia w trakcie kiedy się pracuje i nie ma się wpływu na to, o której godzinie zaczynamy pracę, oraz dwa dni postu przerywanego o obniżonej kaloryczności w trakcie weekendu. I to jest właśnie kolejny błąd, czyli nieodpowiednie dobranie sobie formy postu przerywanego do naszego cyklu życia, a w szczególności naszego trybu pracy oraz snu.